I Państwa zaproszę do strażaków. Tutaj będzie pokaz Straży Pożarnej. Dzień dobry, jesteśmy na stawach w Mościsku. Odbędzie się tutaj pokaz służb ratunkowych. Mamy dzisiaj w dyspozycji naszą dzierżoniowską policję. Mamy również ratownictwo medyczne od pana Włodzimierza Kapeli i Państwową Straż Pożarną. Młodzież będzie mogła zobaczyć, jak funkcjonuje policja. Tutaj pokaz naszego radiowozu. Również strażacy przygotowali łódkę swoją specjalistyczną, z której też będzie można skorzystać, i pokaz pierwszej pomocy.
Chcemy pokazać, jak się bezpiecznie zachowywać nad wodą i ewentualnie, jeżeli byłaby sytuacja, że jakaś osoba potrzebuje pomocy w wodzie, to też opowiedzieć dzieciom, jak się zachować podczas takiej sytuacji. Nie jest to trudne zachowanie, aczkolwiek trzeba znać kilka podstawowych zasad. Nasze bezpieczeństwo ludzi nad wodą jest najważniejsze i dopiero później ratujemy osoby poszkodowane. Młodzież jest bardzo zainteresowana takimi tematami. Są bardzo zaangażowani, jeżeli takie rzeczy są im omawiane i zadowoleni przede wszystkim z takich tematów. Jeżeli mamy możliwość nie wchodzić do wody, to tego nie robimy. Jeżeli mamy coś pod ręką, typu jakąś długą gałąź, możemy tą osobę dosięgnąć, żeby ta osoba złapała sobie tej gałęzi, to w ten sposób powinniśmy tą osobę podjąć z wody. Ewentualnie rzucić jakieś koło ratunkowe, rzutkę ratowniczą. Ostateczność to jest wchodzenie do wody. Jest to bardzo ciężki temat już podjąć taką osobę bezpośrednio z wody przy pomocy własnych sił. To trzeba być naprawdę bardzo wyszkoloną osobą. Ratownicy wodni są do tego przeszkoleni, znają się, wiedzą, jakich technik użyć. Samemu osoba taka, powiedzmy, cywilna, bardzo ciężko by musiała pracować, żeby taką osobę podjąć. W miarę możliwości powiadamiamy służby ratunkowe o zaistniałej sytuacji. Oni przyjadą, już dalsze postępowania będą prowadzić.
Jest to już kolejna akcja. W ubiegłym roku również tutaj się spotkaliśmy z młodzieżą też tych gminnych placówek oświatowych. Dzisiaj przede wszystkim akcja Bezpieczne Wakacje, które już za tydzień się rozpoczną i Kręci mnie bezpieczeństwo nad wodą. Stąd też znajdujemy się na zbiornikach wodnych, tak, żeby pokazać, jak bezpiecznie spędzać ten wypoczynek. Ale jeszcze dzisiaj też chciałabym słów kilka dodać na temat handlu ludźmi, tak, bo ten okres wakacyjny sprzyja temu procederowi i też młodzież dowie się kilku rzeczy istotnych w tym zakresie. Ci piętnastolatkowie, którzy wezmą udział, mogą już rozpocząć swoją pierwszą pracę, mogą wyjechać za granicę, tak? I tutaj też się obawiamy tego zagrożenia. Zostanie im zabrany dokument, a tak naprawdę też przekażą swoim rodzicom, jak bezpiecznie zachować się chociażby w hotelach, w których są, żeby nie zostali spuszczeni z oka swoich opiekunów i żeby to bezpieczeństwo było na naprawdę wysokim poziomie. Nie chcę zapeszać, ale już ostatnie lata pokazały, że zwracamy uwagę na ten bezpieczny wypoczynek nad wodą właśnie i młodzież zwraca uwagę, aby nie spożywać alkoholu na plaży, aby korzystać tylko z tych akwenów wodnych, które są przeznaczone do tej kąpieli, czyli baseny, plaże, które są strzeżone z ratownikami.